Nie było trzech królów. I to nie jest prowokacja. To fakt. Tak zaczyna się historia święta, które dziś znamy jako Święto Trzech Króli. Biblia nie mówi ani o królach, ani o ich liczbie. W Ewangelii Mateusza pojawiają się jedynie mędrcy ze wschodu, uczeni astrologowie, elita intelektualna starożytnego świata. To oni, odczytując znaki na niebie, wyruszyli w drogę. Gwiazda nie była bajką, była symbolem objawienia. Pierwotnie to święto nazywano Epifanią i obchodzono już je w III-IV wieku. Nie chodziło o koronę i orszak, lecz o moment, w którym Jezus objawia się całemu światu, także poganom. Z czasem, szczególnie w średniowieczu, do tej historii zaczęły narastać symbole. Trzech mędrców, imiona, królewskie szaty. Na ziemiach polskich święto znane było już od chrztu, ale miało charakter czysto religijny. Znak kredy na drzwiach to zwyczaj, który upowszechnił się dopiero w XVIII-XIX wieku. Jako dzień wolny od pracy 6 stycznia funkcjonował w II Rzeczpospolitej. W PRL w ramach walki z religią w 1960 roku święto utraciło dzień wolny od pracy. Przywrócono je dopiero w 2011 roku. Orszak Trzech Króli to nowy element obchodów święta z 2009 roku. I to jest prawda. To święto nie opowiada o królach. Opowiada o prawdzie, która została przedstawiona wszystkim ludziom na świecie.